Czy Ty też osiągnąłeś już sufit finansowy w swojej pracy i nie masz już perspektyw na rozwój? Czemu Ci o tym mówię? Bo ja w mojej pracy doszłam do takiej ściany. Nie ma tutaj już możliwości rozwoju w moim pionie, na moim stanowisku. Nie ma możliwości podwyżki na tą chwilę, na którą ja jestem. Koszty życia rosną, a mimo że bardzo lubię swoją pracę i ludzi, z którymi pracuję, jednak utrzymać się trzeba. I dlatego właśnie zaczęłam szukać rozwiązań na własną rękę. Ponad półtora roku temu zaczęłam scrollować po internecie, tak jak Ty to pewnie teraz robisz, i szukałam pośród TikToków rozwiązania dla mnie. I zatrzymałam się przy jednym. Zatrzymałam się przy TikToku dotyczącym tradingu, o którym na tamtą chwilę nie miałam absolutnie zielonego pojęcia, ale zobaczyłam w tym ogromny potencjał. Trading, chociaż brzmi mega skomplikowanie, to wcale nie jest nic trudnego. Doświadczamy tego na co dzień, na przykład idąc do kantoru i wymieniając walutę. My robimy to samo, tylko na wykresach. Sprzedajemy albo kupujemy jedną walutę względem drugiej i zarabiamy na różnicach w cenie. Ja na tamtą chwilę nie miałam o tym zielonego pojęcia, ale dołączyłam do platformy edukacyjnej, gdzie wszystkiego mnie nauczono. Mamy teraz super narzędzia, świetnych edukatorów, sesje live, mnóstwo strategii i mega skuteczne pomysły na transakcje. Wachlarz możliwości jest tu naprawdę ogromny, po to, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie i dopasować trading do siebie i do swojego życia. Więc jeżeli jesteś w takiej samej sytuacji jak ja te półtora roku wcześniej i chcesz się z niej wyrwać, to napisz do mnie na tej drugiej platformie hasło szansa, a ja Ci wszystko pokażę.